Cześć, witajcie ponownie. Kolejny odcinek serii Łowcy Skarbów, ponieważ kolega, którego tutaj mamy, Dawid pięć jeden zero. Cześć kolego.
Siema.
Kolega Dawid ma czternaście lat, ale jak słyszycie, nie wszyscy mają już takie poważne głosy, więc proszę go nie hejtować, ponieważ kolega za niedługo prawdopodobnie przejdzie już mutację i będzie mówił bardziej poważnie wtedy, nie? Masz taką nadzieję, nie?
No, no.
Twoi koledzy pewnie w klasie już tam niektórzy mają takie grubsze, poważniejsze głosy i trochę się podśmiewują z tych, co mają cieńsze, tak?
No, to akurat prawda.
<laughs> Znam ten ból, wiem, wiem jak to jest, jak tak już niektórzy wcześniej to przejdą. Ale przez pewien czas oni też bardzo piszczeli. Dobrze. Eee, kolego, Dawid pięć jeden zero, skąd taki nick?
Y, No, Dawid imię, a pięćset dziesięć była wolna nazwa i po prostu dopisałem.
Rozumiem. No to złapałeś pierwsze lepsze cyferki, które ci pasowały i, i, i poszło. E, S T P L, co to za klan?
Y, No jest to for fun, żołnierze półmroku inaczej.
Aha.
No, dosyć fajnie się gra, fajna atmosfera.
E, sami młodsi, młodsi gracze czy starsi?
No, wszyscy gdzieś tak młodsi, taki klan bardziej dla młodszych graczy.
Aha. Rozumiem. Dobrze. E, czołg L T P to jest czołg, e, to jest light trzeciego tieru, który kiedyś dostaliśmy e, jako prezent, nie? To jest... Mm, o, powiedzmy tak, że taka jedna z chyba z lepszych takich podarunków, które dostaliśmy, bo te późniejsze magazynki są takie sobie. Oczywiście nie, nie licząc Tetrarcha, który, który swego czasu był, był też, którego też dostawaliśmy. Ja akurat jeszcze wtedy nie grałem, więc nie dostałem go, ale chyba był najlepszy z tego wszystkiego. Jak ci się gra tym czołgiem? Jakie masz, jaką masz załogę? Jaką masz jakieś moduły na nim?
To znaczy się, ja nim rzadko kiedy gram, mam na nim dopiero chyba wtedy miałem pierwszego perka yy, wklepanego, no i w ogóle nie mam modułów, po prostu ten, gram nim bardzo rzadko i akurat zagrałem sobie nim wtedy bitwę.
Aha. Mhm. No, powiedzmy tak, bo ty jeszcze nadałby, nadałbyś się do serii Pomidorki Atakują ze względu na siedemset osiem W N sześć. Wtedy tam z tego co widziałem, to teraz troszeczkę ci się to polepszyło, ale też nie masz, w dalszym ciągu jesteś pomidorkiem. I Widać, że na początku pojechałeś na straszny żywioł, natomiast ja, wiesz, niektórzy jadą, jakoś tam się czają, a ty pojechałeś po prostu do przodu, na, na zasadzie na hura trochę, że tak powiem, trochę taki nietypowy styl, taki bardziej rzeczywiście pomidorkowy, ale, ale jak się widać sprawdzi, bo na razie robisz tutaj niezłą, niezłą rozróbę. Teraz dopiero jakoś tak delikatniej coś, coś e, zaczynasz działać, ładnie teraz niszczysz kolejnego. Jak widać P Z jeden C tam ma duże problemy, żeby cokolwiek z tobą zrobić. Tutaj mamy trzydzieści pancerza, jeżeli dobrze pamiętam, tak bardzo dobrze skontowanego. I, i, i ten pancerz, jak widać, jest dosyć trudny do przebijania dla niektórych czołgów, nie? Tam, jeżeli grasz, to dużo masz takich właśnie rykoszetów?
Y, to znaczy się, no rzadko kiedy coś ten czołg odbija.
Ale jak widać, zrykoszetowałeś całkiem ładnie od niektórych czołgów. Pewnie zobaczymy to wszystko po... O, jaka szybka bitwa, powiem szczerze. Nawet się nie zorientowałem, a już jest praktycznie koniec. Eee, jak widać, było jednak tych rykoszetów miałeś dosyć dużo. Mm, o, dobrze, zobaczymy. Zobaczymy, co zrobiłeś. Dostałeś Spartanina, no bo wiadomo, że miałeś bardzo mało H P już na samym końcu. Dostałeś medal de la Glanda. To jest bardzo fajna, fajny medal, gdzie mm, musicie zniszczyć minimum bodajże cztery czołgi w, w obrębie, w obrębie bazy. Także to jest fajny, fajny medal. Jego się nieczęsto zdarza. Ja, ja mam tam chyba ze dwa, nie pamiętam dokładnie ile, ale mam jakieś te, takie medale. Więc tutaj szacunek dla ciebie, że wróciłeś się szybko na bazę i potrafiłeś właśnie zbijać bazę, bo tak to inaczej, jakbyś w stylu takiego normalnego pomidorka pojechał do przodu na bazę kapować, to oczywiście przegrałbyś, a tutaj wróciłeś się, biłeś wszystkie te czołgi, które były na, na, na waszej bazie i dzięki temu dostałeś taki fajny medal, nie? To jest twój pierwszy medal tego typu?
Y, tak, tak, pierwszy.
Mhm. Tu masz opanowanego, tutaj najprawdopodobniej ten P Z jeden C ci to załatwił właśnie opanowanego, bo ten dużo rykoszetował. Stalową ścianę, coś co ma trzydzieści pancerza i dostajesz stalową ścianę. A to oznacza, że mm, musisz mieć minimum tysiąc obrażeń przyjętych na klatę tak zwaną. Specjalista, bo to osiem fragów z tego co widzę zrobiłeś, ale wiadomo, że trzeci tier to nie będziesz miał mógł nic więcej dostać i obrońcę, czyli za siedemdziesiąt punktów. Czyli tysiąc pięćdziesiąt obrażeń, osiem fragów. Bitwa błyskawiczna. Fajne są takie bitwy, czasem takie nie, e, że, że, że wyjeżdżasz, e, jest raz, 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 strzelasz normalnie do wszystkiego, co się tylko rusza i nagle szybko się kończy bitwa i wtedy jest, wiesz, wtedy jest uśmiech na twarzy, nie? Masz, miałeś po tej bitwie takie coś, że ci jeszcze ręce drżały, czy tak jakieś na spokojnie doszedłeś do tego? Znaczy podszedłeś?
Nie no wiadomo, z taką efektywnością jak ja mam, to taka bitwa to jest coś.
<laughs> Tak, to jest to, co ja mówię zawsze, że e, takie osoby, mówię, że tak jak mówię, pomidorki, e, zdarza im się zrobić taką bitwę raz na jakiś czas. Na, natomiast wiadomo, że nie są to jakieś takie bardzo częste, ale jak zrobią taką, taką bitwę, to później już ciężko jest na miejscu usiedzieć, ta duma, duma roznosi, nie? Tak jak powiedziałem, tysiąc czterdzieści sześć dostałeś na klatę, zebrałeś na klatę obrażeń, dlatego dostałeś stalową ścianę. Na trzecim tierze to jest naprawdę wyczyn, żeby tyle zebrać. Od, dostałeś osiemdziesiąt jeden strzałów, z czego jedenaście tylko spenetrowało. Sam odstrzeliłeś trzydzieści sześć razy, dwadzieścia sześć z penetracją. I jeszcze i sto punktów obrony bazy. Tak widzicie, jeżeli, jeżeli widzicie, że się wam czołgi zbliżają w kierunku waszej bazy, musicie się cofnąć. Nie ma takiego czegoś, że albo ktoś tam pojedzie czy coś. Nie. Priorytetem jest obrona własnej bazy. Jeżeli tam zniszczycie jakieś czołgi, które wam zagrażają, to jesteście bliżej do wygrania. Natomiast jeżeli się nie wrócicie, to niestety bitwa będzie na raczej przegrana, bo was y, zdążą skapować. Zarobiłeś osiemnaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt trzy srebra. Nie jest to typowy zarabiacz, nie? To jest taki bardziej czołg, e, w sumie to taki niby, niby, niby premium, a taki bardziej okazjonalny czołg, który dostajemy, więc on tak nie zarabia znowu, kto wie jak bardzo, ale i tak całkiem ładnie wyszedłeś do przodu. Tak często raczej grasz bez premium, nie?
No, bez premki.
Mhm. No to wie, z premium byłoby prawie dwadzieścia osiem tysięcy, już byłoby całkiem nieźle. tysiąc sto bez premium expa. Na, na takich niskich tierach się nie dostaje za dużo expa, także powiedzmy sobie szczerze, że to jest naprawdę niezły wynik. Czyli podsumowując, L T P, czołg, tak zwany premium lub podarunkowy czołg, który żeśmy kiedyś dostali, to naprawdę fajna zabawka jest na tym trzecich tierach, nie?
No, idzie się nim bawić.
<laughs> Okej, w porządku. E, mam nadzieję, że w jakiś tam sposób bierzesz i poprawiasz swoje statystyki, jakieś, uczysz się gry, coraz, coraz lepiej ci się gra, tak? Coraz im więcej bitew masz, tym, tym widzisz, że jest jakaś poprawa w tym, co, co robisz? Czy raczej tak jeszcze nie do końca, jeszcze tak troszeczkę czasem zbyt, zbyt na hura jedziesz?
No,
Tak jak widać było tutaj, akurat miałeś dużo szczęścia, bo, bo w normalnych warunkach powinieneś jednak zginąć wyjeżdżając na trzy czołgi, a tu okazuje się, że jednak dostałeś dużo. Czy, czy tak już i robisz jeszcze w ten sposób, czy już raczej starasz się tak troszeczkę delikatnie grać?
To znaczy się czołgami niskiego tieru tam wyjeżdżam, ale już ósemkami, dziewiątkami staram się uważać.
Aha. No tak, bo to już po pierwsze y, możesz zniknąć e, w mgnieniu oka, bo, bo wiadomo, że tam już czołgi mają zupełnie inne, inne obrażenia. Także nawet jeżeli masz dwa tysiące d- na dziewiątym tierze dwa tysiące punktów życia, to i tak, i tak szybko wyparujesz, prawda? Także y, mam nadzieję, że y, będzie ci się coraz lepiej grało wraz z ilością bitew. Jeżeli będziesz coraz więcej bitew miał, to będziesz rozwijał swoje umiejętności. E, Życzę ci więcej takich bitew, żebyś robił, bo, bo takie, każda taka bitwa uczy pewnie czegokolwiek. Jeżeli e, chcesz w jakiś sposób dodatkowo e, powie, polepszyć swoją wiedzę, to jednak staraj się oglądać jakieś filmy, jakieś, e, jak ktoś inny gra, w- zaczynasz grę jakimś nowym czołgiem, to raczej s- postaraj się oglądać, żeby zobaczyć, co ten czołg potrafi i jak się powinno nim grać. Y, Dzięki temu na pewno będzie ci się grało łatwiej, także mm, tak to powinno być zrobione. Dzięki w takim bądź razie za, y, za ten fajny mecz, taki bardzo szybki, błyskawiczny mecz, ale takie są, takie lubię, takie są najfajniejsze. Chociaż czasem można się zdziwić, że o, już koniec, nie?
No dobra, też dzięki wielkie.
Dobra, chcesz kogoś pozdrowić jeszcze?
Y, No, chciałem pozdrowić cały klan Who Is Next i swój klan S C P L.
Okej, w porządku. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze mnie odwiedzisz, a jak już e, nawet, nawet e, z jakimś może lepszym, lepszą bitwą. Także będzie, będzie na pewno, będziesz na pewno mile widziany. Dzięki w takim bądź razie i do wam wszystkim do usłyszenia, do zobaczenia mówię, a tobie życzę więcej takich bitew.
Dzięki, na razie.
Na razie.